To jest Wielki Podcast Ósmoklasisty. Twoje źródło wiedzy o egzaminie. Darmowe notatki do egzaminu ósmoklasisty wysyłamy w każdy poniedziałek o dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka ósma klasa kropka p l ukośnik podcast.
Dziś porozmawiamy sobie o czymś, co być może spędza sen z powiek wielu uczniom, mianowicie o egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Jak wygląda, czego się spodziewać, jak się przygotować, o tym wszystkim już za chwilę. Ja nazywam się Tomasz Kokot i zawodowo zajmuję się nauczaniem matematyki już od ponad dziesięciu lat. Egzamin ósmoklasisty to obowiązkowy sprawdzian, który kończy szkołę podstawową. Składa się, jak pewnie doskonale wiecie, z trzech części. Z języka polskiego, matematyki i języka obcego. Dziś skupimy się tylko i wyłącznie na matematyce. Dla wielu uczniów jest to najtrudniejsza część, co pokazują też średnie wyniki procentowe osiągane przez absolwentów szkół podstawowych w ostatnich latach. Egzamin z matematyki sprawdza nie tylko taką suchą wiedzę, można powiedzieć, ale też umiejętności logicznego myślenia i rozwiązywania takich praktycznych problemów. Tak jak wspominałem, to nie tylko taka sucha teoria, ale przede wszystkim zadania praktyczne, które mają za zadanie pokazać, czy uczeń potrafi wykorzystać matematykę w codziennych sytuacjach. Co do czasu trwania egzaminu, to jest to sto dwadzieścia pięć minut, czyli ponad dwie godziny. Być może niektórzy z Was mają ten czas nieco wydłużony ze względu na pewne przypadłości zdrowotne. Jednakże nawet w wersji standardowej, czyli sto dwadzieścia pięć minut, czasu w mojej ocenie jest dość dużo. Czas ten zresztą został całkiem niedawno wydłużony dla wszystkich uczniów. Jeszcze kilka lat temu ten czas wynosił równe sto minut, czyli został on zwiększony o dwadzieścia pięć procent. Tak jak wspominałem, czasu jest dużo, więc nie warto się śpieszyć, warto dokładnie przemyśleć swoje rozwiązania, a na końcu egzaminu sprawdzić swoje obliczenia, jeśli Wam na to właśnie ten czas pozwoli. Standardowa godzina rozpoczęcia tak naprawdę wszystkich egzaminów, czyli zarówno tego z języka polskiego, z matmy i z języka obcego, czyli pewnie większości z Was będzie to język angielski, to dziewiąta rano. W trakcie pisania egzaminu z matematyki natraficie na pewno na zadania zamknięte i są to najczęściej zadania jednokrotnego wyboru, czyli macie cztery możliwe odpowiedzi A, B, C lub D, wybieracie jedną. Czasami zdarza się, że tych odpowiedzi jest pięć, czyli mamy A, B, C, D i E. Oprócz takich zadań, jeśli idzie o zadania zamknięte, możecie natrafić na zadania typu prawda, fałsz lub na zadania na tak zwane dobieranie. Warto pamiętać, że w zadaniach prawda, fałsz macie dwa pytania i żeby dostać punkt, musicie na oba pytania odpowiedzieć poprawnie. Oprócz zadań zamkniętych mamy też zadania otwarte, czyli takie, gdzie musicie samodzielnie sformułować odpowiedź.
I teraz ważne jest to, że przedstawione przez Was rozwiązanie musi obrazować jakby cały Wasz tok rozumowania, zawierać niezbędne rachunki, obliczenia, nie wiem, przekształcenia i wyciągnięcie odpowiednich wniosków, które pozwolą odpowiedzieć na pytania zawarte właśnie w treści zadania. Struktura egzaminu jest taka, że możecie spodziewać się czternastu lub piętnastu zadań zamkniętych, po jeden punkt za każde zadanie, a także sześciu zadań otwartych po dwa lub po trzy punkty. Zatem wychodzi łącznie dwadzieścia lub dwadzieścia jeden zadań, za które w sumie możecie uzyskać trzydzieści punktów. Czyli jak łatwo przekalkulować, jeden punkt daje Wam nieco trzy procent właśnie na egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Wynik punktowy z egzaminu jest zawsze całkowity, czyli egzamin nie ma prawa przyznać Wam połówki punktu za dan-, za dane zadanie, czyli tutaj nie ma opcji, żeby ktoś dostał na przykład dwa i pół punkta, powiedzmy, za zadanie, za które jest na przykład do zdobycia trzy punkty, albo dostaniecie jeden punkt, dwa, trzy, ewentualnie zero punktów. Jak pewnie też wiecie, wynik egzaminu nie decyduje o zdaniu lub niezdaniu szkoły podstawowej, ale ma znaczenie przy rekrutacji do szkół średnich. Po prostu macie obowiązek przystąpić do tego egzaminu, nawet jeśli hipotetycznie napisalibyście ten egzamin na zero procent, no to kończycie szkołę średnią, zostajecie absolwentami, przepraszam, nie szkołę średnią, tylko szkołę podstawową i po prostu wybieracie sobie odpowiednią szkołę średnią. Może, może to być liceum, technikum bądź tak zwana szkoła branżowa. Wiadomo, że im lepszy wynik, tym większe szanse na dostanie się właśnie do wymarzonego liceum, technikum czy właśnie szkoły branżowej. Wybór szkoły średniej to jedna z ważniejszych według mnie decyzji w życiu młodego człowieka, ponieważ może mieć ona wpływ na waszą tak naprawdę przyszłość, zarówno tą edukacyjną, zawodową, jak i osobistą. Nie warto w mojej ocenie wybierać szkoły średniej na zasadzie tylko i wyłącznie odległości, czyli wybieram daną szkołę średnią, ponieważ jest blisko, albo wybieram, nie wiem, inną szkołę średnią, ponieważ kolega czy koleżanka już takiego wyboru dokonała. Tutaj ważne, ważne jest to, żeby dobrze przemyśleć swój wybór, przemyśleć też wybór odpowiedniego profilu. No jest to niewątpliwie inwestycja w waszą przyszłość. Warto też dokładnie przemyśleć, czego się chce, co się lubi, w czym jest się dobrym, a następnie wybrać szkołę, która najlepiej odpowiada waszym potrzebom. Wracając już bezpośrednio do egzaminu, nie ma punktów ujemnych, więc pamiętajcie, że niczego nie ryzykujecie, możecie strzelać. Warto pamiętać, że w zadaniach zamkniętych liczy się tylko i wyłącznie dobra odpowiedź, czyli możecie, nie wiem, strzelać, możecie podstawiać daną odpowiedź, odrzucać poszczególne odpowiedzi, tak naprawdę wszystkie chwyty dozwolone. Ważne jest to, żeby odpowiedź na końcu była poprawna, ale w zadaniach otwartych sam wynik oczywiście jest niewystarczający. Tak jak już wspominałem, liczy się cały proces dojścia do dobrego wyniku, a nie tylko sam wynik. Nawet jeśli sam wynik będzie poprawny, a nie będzie żadnych obliczeń, no to bardzo możliwe, że dane zadanie zostanie ocenione po prostu na zero punktów. Po każdym egzaminie publikowany jest klucz.
Aczkolwiek na spokojnie pamiętajcie, że każde rozwiązanie prowadzące do dobrego wyniku będzie maksymalne punktowanie. I wiadomo, że też brudnopis nie jest oceniany, to pewnie też doskonale wiecie. Tutaj mówimy o każdym rozwiązaniu, czyli musimy stworzyć na przykład jakieś równanie, pokazać, jakie rozwiązujemy, opisać, co rozumiemy pod pojęciem na przykład x, czyli pamiętajcie, żeby to rozwiązanie przedstawiało pełny tok waszego rozumowania. Z rzeczy, które warto wziąć ze sobą na egzamin ósmoklasisty, to z pewnością będzie to długopis lub pióro. Koniecznie w kolorze czarnym, takie są, takie są tutaj, taki jest regulamin, takie są zasady. Najlepiej wziąć oczywiście kilka, żeby nie było stresu, że coś wam się wypisało w trakcie pisania egzaminu i pamiętajcie, żeby nie wybierać tych zmazywalnych. Ja też je lubię, są świetne w codziennym użytkowaniu, ale tak naprawdę nie nadają się na żaden egzamin, także ten egzamin ósmoklasisty. Warto zabrać ze sobą też linijkę, żeby wasze ewentualne rysunki były estetyczne i dokument potwierdzający waszą tożsamość, na przykład legitymację szkolną. Będzie ktoś zapewne w komisji z zewnątrz i ta osoba z zewnątrz być może będzie sprawdzała, czy wyrywkowo, czy każdego z was właśnie z dokumentu tożsamości, więc tutaj żebyście tą legitymację mieli ze sobą. Pamiętajcie, że na salę nie wolno zabrać wam kalkulatorów, telefonów, nie wiem, przekąsek, jakichś maskotek czy innych jakichś amuletów, które mają przynieść wam szczęście. Podejrzewam, że mała butelka wody przejdzie bez problemu, ale to najlepiej się już bezpośrednio w waszej szkole tutaj dowiedzieć u źródła. Warto jeszcze wiedzieć, że dla osób, które z wyjątkowych przyczyn nie mogły przystąpić do egzaminu w terminie majowym, czyli najczęściej są to problemy ze zdrowiem, czyli na przykład wylądowaliście w szpitalu na kilka dni przed egzaminem, nie, nie jesteście w stanie po prostu napisać tego egzaminu w połowie maja, jest przygotowana opcja pisania go w czerwcu, wtedy najpóźniej w dniu egzaminu albo wy, albo wasz opiekun prawny, czyli w większości przypadków pewnie będzie to wasz rodzic, powinniście złożyć stosowne dokumenty na ręce dyrektora szkoły. Co konkretnie złożyć, to już najlepiej dowiedzieć się bezpośrednio na stronach, czy to O K E, czy C K E. Można do nich na pewno przedzwonić, z pewnością wam pomogą. Można tutaj od razu skonsultować się z sekretariatem waszej szkoły, z dyrektorem szkoły. Na pewno w takich sytuacjach podbramkowych wszyscy będą pomocni i tutaj was nakierują, co i jak trzeba wypełnić. Choć akurat liczę, że ta wiedza wam się nie przyda, no bo tak jak już wspominałem, najczęściej brak możliwości przystąpienia do egzaminu w połowie maja skutkuje tym, że macie jakieś duże problemy zdrowotne. Na koniec może jeszcze kilka uniwersalnych porad, które możecie wykorzystać zarówno w trakcie trwania egzaminu, jak i też w trakcie w zasadzie rozwiązywania dowolnego zadania. Jeśli zatniecie się w jakimś miejscu, warto pomyśleć, jakie dane jeszcze nie użyliście.
Z reguły danych jest dokładnie tyle, ile trzeba, więc jeśli zrobicie zadanie bez użycia pewnej danej, jest to mocno podejrzane. Wiadomo, że może się trafić zadanie takie, że tych danych jest zbyt dużo i jedna z danych jest, tak można powiedzieć kolokwialnie, dana dla zmyły, ale nie jest to na pewno bardzo popularna sytuacja. Jeśli z kolei dojdziecie do wniosku, że użyliście wszystkich danych, warto spróbować sobie odświeżyć pewne wzory czy własności łączące właśnie z danym zadaniem, z danym zagadnieniem. Do zadań z geometrii praktycznie zawsze potrzebny jest rysunek. Jeśli rysunek znajduje się na arkuszu, czasami tak właśnie jest, spokojnie możecie użyć tego rysunku, nanosić na niego pewne oznaczenia, dane i tak dalej. Jeśli z kolei no nie ma tego rysunku, no to wiadomo, że powinniście stworzyć swój własny rysunek, stąd właśnie ta linijka, która może się w takich sytuacjach przydać. Gdy wychodzi Wam z kolei nietypowy wynik, na przykład pierwiastek z jedenastu czy z trzynastu, warto sprawdzić swoje obliczenia. Wiadomo, że takie wyniki mogą się przytrafić, jednakże warto trzymać rękę na pulsie i sprawdzić poprawność Waszych obliczeń. A jeśli z kolei szukasz kogoś, kto pomoże Ci to wszystko ogarnąć, to zachęcam Cię do dołączenia do naszego kursu przygotowującego do egzaminu ósmoklasisty i wtedy macie szansę, wydaje mi się, zrozumieć w końcu to, czego być może nie udało Wam się zrozumieć w szkole. Gwarantuję, że nasz kurs to krótkie i konkretne lekcje wideo, najważniejsze typy zadań z egzaminu, triki i sposoby, które oszczędzą Twój czas w trakcie właśnie trwania egzaminu. Oprócz tego oferujemy quizy, które po każdym bloku możecie sobie rozwiązać, aby tak ćwiczyć bez nudy. Warto wiedzieć, że nasz kurs działa na telefonie, tablecie, komputerze, więc tutaj nie będziecie mogli szukać żadnych wymówek. Możecie uczyć się wtedy, kiedy chcecie, jak chcecie, po prostu w swoim tempie. Warto przestać mówić, nie ogarniam matmy, nie lubię matmy, <laughs> matma jest głupia, a zacznijcie mówić po naszym kursie mamy to, matma jest naprawdę całkiem ciekawa, że matmę da się polubić. Trzeba po prostu zrobić pierwszy krok, zapisać się już dziś. No i twój wynik może być naprawdę dużo wyższy niż się tego być może teraz spodziewasz. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że usłyszymy się już ponownie wkrótce. Do usłyszenia.